Na wspólnej wieczornej modlitwie. Dzisiaj z mojego rodzinnego domu, wspólnie z moimi rodzicami i z siostrą, a także za wstawiennictwem Jana Pawła drugiego i błogosławionej Karoliny Kózkówny.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Dobrze.
Zapalimy teraz światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Będziemy teraz przyzywać obecności Ducha Świętego w tym czwartym dniu nowenny przed zesłaniem Ducha Świętego, modląc się o obfitość Jego łask, aby je na nas wylewał, uzdalniał nas, posyłał. Rozpoczniemy sekwencją do Ducha Świętego.
Przybądź, Duchu Święty, spójrz niebiosa wzięty, światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień, o najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie, światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze, bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierni nędzę. Omyj co nieświęte, oschłym wlej Zachętę, ulecz serca ranę, nagnij co jest twarde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane, daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen, alleluja.
Dzień czwarty nowenny do Ducha Świętego. Duchu Święty Boże, który w dniu narodzin Kościoła raczyłeś zstąpić widomie na apostołów, aby oświecić ich rozum, zapalić serca, utwierdzić wierze i życie ich uświęcić. Błagamy Cię najgoręcej w czasie tej nowenny, abyś również nas raczył udzielić tych samych darów dla naszego uświęcenia i wzrostu chwały Bożej przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pismo Święte poucza. Bóg jest tym, który umacnia nas wespół z wami w Chrystusie i który nas namaścił. On też wycisnął na nas pieczęć i zostawił zadatek Ducha w sercach naszych. Módlmy się wspólnie, jak nas nauczył nasz Ojciec Jezus Chrystus do Ojca. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Módlmy się. Duchu Święty, dziękujemy Ci za to, że nas opieczętowałeś Bożym podobieństwem, które jest zadatkiem wiecznego szczęścia i wezwaniem do światło, świętości. Amen. Boże, Ty otworzyłeś nam bramy życia wiecznego, wywyższając Chrystusa i zsyłając nam Ducha Świętego.
Spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie i pomnożyły naszą wiarę przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Teraz przejdziemy do przeczytania dzisiejszej Ewangelii z dnia.
Ewangelia według świętego Jana. Wówczas odezwali się jego uczniowie. Oto teraz nauczasz otwarcie i nie używasz przypowieści. Teraz wiemy, że wszystko jest ci znane i nie potrzebujesz, aby ktoś cię pytał. Dlatego wierzymy, że przyszedłeś od Boga. Jezus im odpowiedział: Dopiero teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że rozpierzchniecie się każdy w swoją stronę i pozostawicie mnie samego. Lecz ja nie jestem sam, ponieważ ze mną jest Ojciec. To wam powiedziałem, abyście radowali się pokojem dzięki mnie. W świecie będziecie doświadczać ucisków, lecz ufajcie. Ja zwyciężyłem świat. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Rozważając dzisiejsze słowa Ewangelii, Pan Bóg mnie natchnął takimi myślami. Znajdujemy się właśnie w trudnym czasie. W trudnym czasie, dlatego że tak jak w tych słowach zostaliśmy, rozpierzchniliśmy się po tym świecie. Każdy w swoim domu. Nasza wspólnota, czy to parafialna, czy wspólnota, w której każdy z nas posługuje, w której każdy z nas uczestniczy, jest teraz jakby rozdzielona. Oczywiście próbujemy się połączyć za pomocą tej drogi elektronicznej, że możemy się widzieć, zobaczyć, ale wspólnota to jest bliskość każdego z nas, bliskość i obecność drugiej osoby przy nas. Pan Jezus przewidział to już dwa tysiące lat temu. Tego powiedział nam, że się rozpierzchniecie, ale zadał pytanie, czy wierzycie?
Teraz wierzysz? Czy ja teraz wierzę? Doświadczyłem tego dzisiaj podczas przeżywania Eucharystii Świętej, że muszę odpowiedzieć, czy ja wierzę, że Pan Bóg jest ponad tym wszystkim, że Pan Bóg jest ponad całym światem. To właśnie On jest tym, który stawia nas ponad wiry tego świata, ponad, ponad tej przyziemności, którą przeżywamy, łudy, łudzie tego świata, które jest. I taka myśl mi przyszła, że właśnie, żeby tak się wyrwać z tego świata, z tego przyziemności, z tych wirów, niekiedy tak ta przysłowiowa żaba, która siedziała w bagnie, wyjść i zobaczyć. Zobaczyć Jezusa i oddać Mu swoje życie, bo to Jezus, to Jezus daje nam pokój. Właśnie przygotowujemy się do obchodzenia zesłania Ducha Świętego. Już Pan Jezus wstąpił do nieba, przeżywaliśmy to wczoraj w niedzielę. Przygotowujemy się właśnie do zesłania Ducha Świętego. Nieważne w jakim jesteśmy teraz momencie, stanie, po prostu wystarczy nasza gotowość. Tak to dzisiaj wspominał święty Paweł, gdzie przedstawił, że przyszedł do Efezu i zapytał się uczniów, którzy tam byli, czy przyjęli chrzest Jezusa Chrystusa. Oni, czy przyjęli Ducha Świętego. Oni nawet nie słyszeli, co to jest Duch Święty. Ale On nałożył na nich ręce i zstąpił na nich Duch Święty. I ten Duch Święty ich przemieniał. Z tym Duchem Świętym przyszły i charyzmaty, i wszelkie dary, które były dla nich potrzebne, a oni uwierzyli w Jezusa Chrystusa i w to, że On im posłał Ducha Świętego. Dlatego każdy z nas musi uwierzyć, że Duch Święty przyjdzie. Duch Święty przyjdzie, jak ja Mu na to pozwolę. Jak otworzę Mu swoje serce i powiem Mu tak, przyjdź Duchu Święty. Dlatego przedstawiennictwo i Maryi proszę, aby na mnie zstąpił Duch Święty, aby to On mi dał siłę, abym potrafił patrzeć w życie to, które jest przede mną, w życie przyszłe, w życie z Jezusem Chrystusem. Wcale to nie jest, że ja rezygnuję z tego świata, ja coś tracę. Wcale nie. Ja zyskuję. To jest wielka łaska, że przychodzi Duch Święty i że On mnie wyrywa z tego świata. Dlatego proszę, aby Duch Święty przyszedł, abyśmy mogli się radować Jego darami, aby On nas prowadził.
Dziękuję, tato, za podzielenie się.
Amen.
Amen.
Teraz zapraszam Was wszystkich do odmówienia wspólnie komplety.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Alleluja. Teraz przygotujmy się i zastanówmy, jak dzisiejszy dzień przebiegał, jaka była nasza relacja z Panem Bogiem. Na początku dziękujmy Mu za wszelkie łaski, jakimi nas obdarzył. Prośmy, abyśmy mieli tyle siły i odwagi, aby spojrzeć i zastanowić się, jak przeżyliśmy ten dzień. Niż to, czym żeśmy go zasmucili, coś, co chcielibyśmy poprawić, coś, co mu się nie podobało. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i doprowadziwszy nas do życia wiecznego.
Amen.
Jezus, Zbawicielu świata, Słowo Ojca Najwyższego, blasku chwały niewidzialnej, czujny stróżu Twoich wiernych.
Jako Stwórca wszystkich rzeczy, władasz czasem i wiecznością, daj niech noc przyniesie pokój ludziom utrudzonym pracą.
Ty, co zwyciężyłeś piekło, racz oddalić od nas wroga, aby Twoją krwią obmytych nie zniewolił swą pokusą.
Ciało niechaj we śnie znajdzie odpoczynek i wytchnienie. Dusza wolna od znużenia, niech przy Tobie wiernie czuwa. Jezu zmartwychwstały Panie, jaśniejący światłem życia, Tobie Ojcu i Duchowi, niechaj będzie wieczna chwała. Amen. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Nakłoń swego ucha i wysłuchaj mnie, Panie, bo biedny jestem i ubogi.
Strzeż mojej duszy, bo jestem pobożny. Zbaw sługę Twego, który ufa Tobie.
Ty jesteś moim Bogiem, Panie, zmiłuj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie.
Uraduj duszę swego sługi. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę.
Tyś bowiem, Panie, dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają.
Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby.
W dniu utrapienia wołam do Ciebie, ponieważ Ty mnie wysłuchasz.
Nie ma wśród bogów równego Tobie, Panie, ani Twemu dziełu inne nie dorówna.
Przyjdą wszystkie ludy przez Ciebie stworzone i Tobie, Panie, oddadzą pokłon. Będą sławiły Twe imię.
Bo Ty jesteś wielki i czynisz cuda. Tylko Ty jesteś Bogiem.
Naucz mnie, Panie, Twojej drogi, bym postępował według Twojej prawdy. Nakłoń me serce, by lękało się Twego imienia.
Będę Cię wielbił z całego serca, Panie mój Boże. I na wieki będę sławił Twoje imię.
Bo wielkie było dla mnie Twoje miłosierdzie, a życie moje wyrwałeś z głębin otchłani.
Boże, pyszni przeciw mnie powstali i zgrają zuchwalców czyha na me życie. A nie mają oni względu na Ciebie.
Ale Tyś, Panie, Bogiem łaski i miłosierdzia, Do gniewu nieskory, łagodny i bardzo wierny.
Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną. Siły swej udziel słudze Twojemu. Ocal syna swojej służebnicy.
Daj mi znak dobroci, aby ujrzeli ze wstydem ci, którzy nam mnie nienawidzą. Żeś Ty, Panie, mnie wspomógł i pocieszył.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja.
Bóg nas przeznaczył do osiągnięcia zbawienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który umarł za nas, abyśmy czy żywi, czy umarli, razem z Nim by żyli.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Alleluja, alleluja.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Alleluja, alleluja.
Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny.
Alleluja, alleluja.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Alleluja, alleluja. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Alleluja. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju, według słowa Twojego.
Bo moje oczy wejrze, ujrzały Twoje zbawienie,
któreś przygotował wobec wszelkich narodów.
Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twojego Izraela.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, I na wieki wieków. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Alleluja. Módlmy się. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku i spraw, aby ziarno naszej dzisiejszej pracy wydało plon wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech, nadam, niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
I teraz na zakończenie e, będziemy chcieli się jeszcze pomodlić modlitwą za wspólnotę, e, o to, aby e, Duch Święty wylewał na nas wszystkich obficie swoje łaski, aby dał nam jedność, aby nas łączył i obficie obdarzał swoimi łaskami. Jezu Chryste, przychodzę do, Ciebie
Do
jako skały i fundamentu mojego życia, osobistego i rodzinnego. Wyznaję Cię dziś jako Pana wszystkich dziedzin życia, relacji i decyzji oraz potwierdzam, że chcę Cię coraz bardziej poznawać i głosić całym życiem jako tego, którym objawiła się ojcowska miłość Boga. Ty jesteś źródłem i centrum życia naszej wspólnoty.
Duchu Święty, który uzdalniasz mnie do trwania w Jezusie
jako skale i fundamencie mojego życia, prowadź mnie tak, bym widział Jezusa i na Nim budował moje życie. Uzdolnij mnie do życia w Tobie, do wytrwania w nawróceniu i we wspólnocie dla zbudowania mnie oraz moich sióstr i braci w wierze.
Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za wspólnotę Dom na Skale, w której jestem i mogę doświadczyć Twojej miłości oraz kroczyć z innymi drogą wiary. Proszę Cię o błogosławieństwo dla pasterza, lidera i wszystkich związanych ze wspólnotą.
Daj nam jedność we wspólnocie i jedność z Kościołem. Uzdolnij nas słabych do wzajemnej troski
i budowania w duchu miłości na skale,
którą jest Jezus. Maryjo, gwiazdo nowej ewangelizacji, módl się za nami. Święci apostołowie Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Bóg zapłać wszystkich, wszystkim tym, którzy łączyli się z nami e, przez tą, poprzez tą transmisję. E, chcę wam, chcę wam wszystkim życzyć błogosławionej nocy. Wzrastajcie w łasce u Boga i u ludzi. Z Panem Bogiem.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Z Panem Bogiem.
Teraz się okaże, że się nagrało.